Dziękuję, Szanowni Państwo, dziękuję uczestnikom sesji i od razu przepraszam, że część z Państwa musiała stać albo pod ścianą, albo na korytarzu. Przeliczyliśmy się po prostu, nie doceniliśmy zainteresowania tym tematem. Prowadziłem debatę okrągłego stołu pod tytułem Dolna Wisła jako dobro wspólne. Zagospodarowanie Wisły, czy w ogóle rzek w Polsce ma wymiar na pewno transportowy, tego transportu wodnego, śródlądowego, ma wymiar energetyczny, ma wymiar turystyczny, kulturowy, tych wymiarów jest bardzo wiele. Jakie są wnioski z naszej debaty? Drodzy Państwo, nie stać nas na niezagospodarowanie potencjału, czy niewykorzystanie potencjału transportowego, energetycznego, logistycznego, turystycznego Wisły. Nie stać nas na to. Natomiast nie stać nas również na ponoszenie kosztów powodzi, które często się zdarzają, czy narastającego stepowienia Polski. Ale czy stać nas, to jest to drugie pytanie ważne, czy stać nas jednocześnie na finansowe, czy przede wszystkim organizacyjne zagospodarowanie Wisły? Czy potrafimy jednocześnie zabezpieczyć bardzo ważny aspekt środowiskowy, ekologiczny? Odpowiedź mimo pewnych różnic w sposobie myślenia była zadziwiająco jednoznacznie pozytywna. Nigdy wcześniej w tego typu dyskusjach nie spotkałem się z taką jednomyślnością, co pokazuje, jak temat jest ważny i jak jednoznacznie w tym duchu obywatelskim patrzymy z taką dużą dozą optymizmu na możliwość zagospodarowania Dolnej Wisły. Jest jeden warunek, który ma kilka wymiarów. Podejście całościowe, sekwencyjne i najważniejsze w tym wszystkim, i to bardzo mocno zostało podkreślone, konieczna jest lepsza koordynacja bardzo rozproszonych do tej pory kompetencji, różnych interesów i punktu widzenia. Wspólne i skoordynowane programowanie rozwoju Wisły pozwoli, aby przekuło się to na wielki program rozwojowy dla Polski. I to jest teza, która z naszej debaty wynika. Dziękuję serdecznie.